Dany jest trapez prostokątny KLMN, którego podstawy mają długości. KL to jest A, a MN to jest B, gdzie A jest większe od B, to tak jak widzimy na rysunku. Kąt KLM ma miarę 60 stopni. No to nawet już wpiszę tutaj 60 stopni. Tu wiadomo, trapez prostokątny, więc tu musi być kąt prosty i tu również kąt prosty. Długość ramienia LM tego trapezu, czyli to, jest równa długość tego ramienia. Jak wyznaczymy? Oczywiście mamy uzależnić od A i B. Ja bym poprowadził pomocniczą wielkość, a mianowicie wysokość. Jeżeli tu jest wysokość, to tu jest 60 stopni, tu jest 30 stopni. I to mamy wyznaczyć. Niech to będzie nasz odcinek X. To mamy uzależnić od A i B. Natomiast ten odcinek, który tutaj pozostał, jak stąd dotąd, to jest to odcinek B z góry. Tu jest B, to i tu musi być B. To ten odcinek w tym trójkącie to jest nic innego jak A minus B. I teraz albo skorzystamy z trygonometrii, albo skorzystamy z trójkąta typowego. Przypomnienie. Jeżeli mamy taki trójkąt typowy, kąt prosty, tu jest 60 stopni, tu jest 30 stopni, to jeżeli ten odcinek weźmiemy jako wyjściowy, niech to będzie odcinek, no nie chcę używać literek, jak tutaj są, a zatem jak wezmę jako oznaczenie literkę M, to ten odcinek będzie 2m, a ten będzie m pierwiastków z 3. I teraz zobaczmy na nasz trójkąt. Jeżeli oznaczymy podobnie jak tutaj, to to jest nasze m, To, czyli przyprostokątna przy kącie 60 stopni. Przeciwprostokątna to jest 2m, a ten odcinek to byłby m pierwiastków z 3. No tak, tylko że mamy wyznaczyć x. Ale patrząc na rysunek, x jest równy 2m. X jest równy 2m. Natomiast sama literka m to jest a minus b. Więc skoro m to jest a minus b, to jeżeli to wstawimy teraz w miejsce tej wielkości m, to nasz odcinek x to będzie 2 i razy i w nawiasie a minus b. I taka wielkość jest. Czyli my to oznaczyliśmy x, ale nas pytano o odcinek LM, czyli długość odcinka LM, która jest równa długości odcinka x, jest równa 2 i w nawiasie a minus b. To jest ta długość i widzimy ją w odpowiedzi B. To jest długość ramienia tego trapezu.